Uzbrojona grupa prowadzi spętanego Jezusa do arcykapłana.
Przybytek Boży i w trzy dni go odbuduję. Nie są to twoje słowa? Nic nie odpowiesz na to, co ci zarzucają? Mów. Czy ty jesteś Mesjasz, Syn Boży?
Tak, ja nim jestem. Zaprawdę powiadam wam. Odtąd ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego po prawicy Wszechmogącego i nadchodzącego na obłokach niebieskich.
Zbluźnił! Wszyscy cię słyszeli! Na co nam więcej świadków? Co z nim zrobimy?
Na śmierć z nim!
Do Piłata!
Związanego Jezusa straż świątynna prowadzi do Piłata. Od Kajfasza zaprowadzili Jezusa do pretorium, a było to wczesnym rankiem. Oni sami jednak nie weszli do pretorium, aby się nie skalać, lecz by móc spożyć Paschę. Dlatego Piłat wyszedł do nich na zewnątrz.
Jaką skargę wnosicie przeciwko temu człowiekowi?
Gdyby nie był złoczyńcą, nie przyprowadzilibyśmy go do ciebie.
Weźcie go i osądźcie według swojego prawa.
Nam zabijać nie wolno.
Podprowadzić. Czy ty jesteś królem żydowskim?
Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie?
Czy jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Coś uczynił.
Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd.
A więc jesteś królem.
Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha głosu mego.
Cóż to jest prawda?
Ja nie znajduję w nim żadnej winy. Jest zaś u was zwyczaj, że na Paschę uwalniam wam jednego z więźniów. Czy chcecie zatem, abym uwolnił wam króla żydowskiego?
Nie tego! Barabasza! Barabasza!
Czy chcecie, abym uwolnił wam króla żydowskiego?
Barabasza! Nie! Uwolnij Barabasza!
Uwolnię. A tego ubiczować. Oto wyprowadzam go do was na zewnątrz, abyście poznali, że ja nie znajduję w nim żadnej winy. Oto człowiek.
Ukrzyżuj go! Ukrzyżuj!
Weźcie go i sami ukrzyżujcie.
My mamy prawo, a według niego powinien umrzeć, bo sam siebie Synem Bożym nazwał.
Skąd ty jesteś? Nie chcesz mówić ze mną? Czy nie wiesz, że mam władzę uwolnić ciebie i mam władzę ciebie ukrzyżować?
Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci jej nie dano z góry. Dlatego większy grzech ma ten, który mnie wydał tobie.
Jeżeli go uwolnisz, nie jesteś przyjacielem Cezara. Każdy, kto sprzeciwia się Cezarowi, nazywa się królem, zasługuje na śmierć.
Oto król wasz.
Ukrzyżuj.
Króla waszego mam ukrzyżować?
Nie mamy króla poza Cezarem.
Ukrzyżować. Zabierzcie go.
Formułujemy pochód, dajemy wyraz uczestnictwu w drodze krzyżowej. Gdy go wyprowadzili, zatrzymali niejakiego Szymona z Cyreny, który wracał z pola, i włożyli na niego krzyż, aby go niósł za Jezusem.